Siemanko, to ja, Imperator, i zapraszam was na pierwszy odcinek naszej nowej serii na modyfikacji Kaiserreich. To będzie seria dosyć ciekawa i nie upadniemy tak szybko jak ostatnio i w sumie jak zawsze. No, to jest seria na Kaiserreichu. Teraz wam wytłumaczę, co to jest Kaiserreich. Odpalimy sobie nową grę, bo Kaiserreich to jest po prostu modyfikacja, która... Zobaczcie, to jest inny świat i generalnie jest tak, jak chcecie, to mogę opublikować dodatkowy film tą modyfikacją. W sensie opowiem jej lore, czyli po prostu taką historię. Generalnie to jest tak, że Niemcy wygrały pierwszą wojnę światową i tam była taka rewolucja, gdzie i przejęli władzę syndykaliści, czyli tacy lewicowi, trochę jakby komuniści. No i tutaj totalnie świat jest inny. W Rosji nie wygrali bolszewicy, jest Republika, jest ten Kiereński, tu jest taka gigantyczna frakcja niemiecka Reichspakt, no dobra, Polska nie jest tutaj, jest ta Ukraina, Białoruś, Litwa, to. Tutaj są marionetki Austrii. To się tak jakby rozpadło, Włochy się rozpadły, Francja jest w sojuszu z tą Union of Britain i oni nie mają za bardzo kolonii. Tutaj ogólnie jest świat podzielony na taki prawicowy i lewicowy. Tu jest jeszcze coś trochę tacy pośrodku są. To są tacy jak chyba Social Liberals. Coś takiego to chyba się tak nazywa, jak tak. No, i tutaj mamy Ententę, pozostałości Ententy. No, ale tutaj jest normalnie trzecia międzynarodówka i jest ta frakcja na Reichspakt. Generalnie tak jest. A my zagramy sobie państwem, które jest na uboczu. Nie jest ani w Entencie, ani w Reichspakcie, ani w niczym innym. Stany Zjednoczone. Zaraz przyciszę muzykę, nie obawiajcie się. Tylko muszę wejść do gry. Sorry, że tak szybko mówiłem, ale przyciszyłem muzykę. No i jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, na Stanach Zjednoczonych. Kaiserreich Beta, coś tam, coś tam, bla bla bla. Informacje o modzie. I jesteśmy Stanami. Generalnie jest tak, że jest kryzys gospodarczy, Wielka Depresja i to jest masakra i będzie generalnie wojna domowa. Będzie wojna domowa w Ameryce i będą cztery strony. Tutaj będą na północy syndykaliści, tutaj będą tacy prawicowcy, trochę prokajzerowscy. Tutaj będzie dyktatura wojskowa gdzieś tutaj w tych... Na południu będą prawicowcy, tutaj będzie taka prawicowa ta dyktatura... Znaczy nie dyktatura, taka trochę dyktatura w sumie wojskowa, MacArthur będzie rządził, a tutaj będą PSA, Pacyficzne Stany Ameryki, czyli taka trochę demokratyczna.
No, tu ogólnie będzie taki kryzys. No i a na tej modyfikacji to ogólnie jest mnóstwo eventów. Jest strasznie dużo eventów. W porównaniu z innymi to jest... Nawet z Regnum Polonie to jest... To tamto to było, to jest nic. W porównaniu z tym, tutaj są ciągle normalnie jakieś eventy. Czy ta wojna wybuchnie gdzieś w 37, puśćmy już sobie czas. Stany Zjednoczone. No, modyfikacja jest po angielsku. No to generalnie jest o tym, że niemieckie zwycięstwo, że Ameryka ma kryzys, bo przegrali wojnę i rewolucję we Francji i tak dalej, i kryzys gospodarczy, no tak, tutaj w latach 30. crash na Wall Street i tak dalej. God Save America. Zrobimy sobie najpierw drzewko War Department Expansion. Jakby co, my będziemy grać z syndykalistami, nie? Syndykalistami będziemy. W sumie Rosja to też jest bardzo ciekawy kraj na tym modzie. Może sobie zrobimy z niej serię, kto wie, kto wie. Bo grałem sam i jest bardzo ciekawie. Aha. Legation Council i tutaj możecie sobie przeczytać, co to jest to Legation Council. Legation Council to są dokładnie Legation Cities, to są te miasta. To jest to generalnie jakieś tam miasta chińskie, które są jakieś tam, nie wiem, na czym to polega w sumie. Pokażę zaraz, jakie są te buffy straszne. Najpierw sobie odpalmy zwykłe, normalne badanka. Co do muzyki, patrzcie, to jest 500 utworów. Jak wszystkie odpalisz, ja tutaj odpaliłem, to są trzy modyfikacje na muzykę. I tutaj są z różnych krajów, tutaj się odpalają amerykańskie nam piosenki, bo soundtracki, bo jesteśmy Ameryką. Jak jesteśmy Niemcami, to niemieckie, to jest super zrobione. Ogólnie ta modyfikacja jest super zrobiona. Odeślę was z linkiem do filmu, link w opisie. Ogromnym plusem jest też to, że tutaj tak szybko leci czas. No dobra, teraz nie tak szybko, teraz się... No patrzcie, jak pędzi. To trochę jak na Regnum Polonie. To tu też jest plus. No, ale tutaj czasem się tak wiesza. No, ale patrz, tutaj ogólnie super pędzi. O, jakaś wojna w Afganistanie. Też Indie są rozdzielone na cztery części, jak Włochy tutaj. O, już zrobiliśmy cel. No dobra. Dobra, tutaj rozwijamy departament. Ja przybliżam te eventy, żebyście mogli przeczytać. A, i tutaj mamy jakieś tam, jakąś chyba ustawę, czy coś takiego. Już nie wiem, co ona robi, ale potem będą wybory. Oh my god. Nie ten kraj, co? No i no super, jeszcze gorzej.
Zaraz, zaraz to odpalimy. Patrzcie, jakie to są straszliwe debuffy, no. Mamy Political Crisis i to. Construction speed minus 40%, czyli o połowę statków w ogóle nie można produkować. Wszystko jest o połowę praktycznie zmniejszone. Teraz będziemy iść pod czołgi, ale tutaj oczywiście nie jesteśmy w stanie robić czołgów. Dobra, bierzemy to, bo siły polityczne jednak potrzebujemy. Dobra, to będzie. O, dobra. Zróbmy sobie tą dywizyjkę. Odpalmy sobie te rzeczy i potem będę po prostu wytnę ten momenty, będę tylko jakieś ważniejsze eventy pokazywał. No to jak ten, jakieś tam. Nie wiem, jak to się, to jakaś chyba fala przestępstw, czy coś takiego. Że te partie SPA, czyli Socjalistyczna Partia Ameryki i czyli ta, którą będziemy grać i o, tak. I ta America First Party, czyli ta południowa. Dobra. No to ja porozstawiam dywizję. O, żądają zmian. Ja rozstawię dywizję i wracam do was przy ważniejszym evencie. O, jakieś tam paramilitarne milicje się formują. Senatorowie coś tam robią. Jakieś negocjacje. A, znowu z tą ustawą. For the establishment, dobra. No, będziemy na zmianę dawać debuffy albo boosty do tych dwóch partii. Teraz daliśmy debuffa do wrogów, a potem do siebie i tak będzie w miarę równo. Oczywiście nie da się uniknąć tej wojny domowej. Kiedyś chyba się dało, ale teraz już się nie da. Teraz się nie da. A America First Party dostaje political power, to jakieś są mechaniki, nie wiem, jak to działa. Że zyskuje wpływy, coś takiego. I tutaj mamy Deal with Great Depression. I to jak się skończy, to już stabilizacja minus 20 i te wszystkie partie dostają political power i się właściwie zaczyna wojna domowa. O, i teraz my dostaliśmy coś. St. Patrick's, o, jakaś tam. Dobra. Nie będziemy też za bardzo osłabiać tego MacArthur'a. On i tak będzie w strasznie trudnej sytuacji, bo będzie miał taki paseczek do Waszyngtonu. Aha, zapomniałem powiedzieć, jakiego MacArthur'a. No, MacArthur przejmie tutaj władzę w tej wojskowym rządzie federalnym, który się tu zrobi. No i oni będą mieli taki paseczek. Tutaj ten Waszyngton, Richmond, Kentucky, tutaj już będziemy musieli za wszelką cenę, pierwsze co zrobimy, to będziemy musieli go tak wyeliminować. Wydamy sobie czołgi, o, już mamy ciężkie czołgi, to będzie można jakąś pancerną dywizję zrobić. Może jednak coś zbudujemy. Czy nie?
Nie, co? Zero cywilnych, no dobra. To raczej nic nie zbudujemy. Więc nie będziemy MacArthurowi utrudniać zbyt roboty. O, zrobił się celik. I powinien wyskoczyć teraz evencik. O, przechodzi. I tam jakieś te debuffy część mam zdjęte. I idziemy w Hawking Plan. Zobaczcie, że to jest Increasing Radicalization. I tutaj masakra jakaś. America First Party dostaje. No i to akurat normalne. Patrzcie, popularność nam mega spadnie i stabilność. Minus 15. This is really bad. To bardzo źle, jakbym nie wiedział. O, jednak mam jakieś cywilne, co? Ile mamy cywilnych? Co? Jak to się stało? A, bo my dostaliśmy. My przecież zdjęliśmy te debuffy. Aha, to możemy. Zróbmy każdemu coś. Sobie coś. Znaczy wrogom coś. O, Special Election boost do wrogów, to teraz do nas. New Jersey, do nich. Mamy dwa sloty, to możemy coś zbudować, ty. Jak ta wojna domowa wybuchnie, to będziemy mogli robić tak z decyzji, będziemy mogli. To jest super zrobione, że będziemy mogli sobie rekrutować dywizję z decyzji. No, w sensie z każdego stanu będziemy dostawać. Z Power at Fault. Teraz boost do nas chyba. Czyli teraz nikt nie dostaje. Zrobiliśmy Hawking Plan. Okej, wcześniej były teraz dwa boosty do nas, to teraz do nich. I dla nas debuff, czyli się. Idziemy w New Industrial Act. Aha. I musimy, jakby to powiedzieć, rozdać samoloty wszystkim. No, sobie damy 400. Jeszcze 200 to rozdzielimy do tego. Dobra, do nich i. Oni mają już. No to do tego, do MacArthur'a damy jeszcze 200. To będzie równo, każdy będzie miał po około 400 samolotów. Damy to MacArthurkowi. Będzie marsz na Waszyngton z MacArthurem. O, kolejne coś. Stabilność. To po prostu nie jest nasz rok, no właśnie. Fala gorąca. Dobra, zrobi się zaraz nowy akt przemysłowy. O, no właśnie. Przemysł w Iowa.
To idziemy w to. No i następny celik. I czekamy na wybory. Wybierzemy sobie tego, Reeda. To niewiele da. To niewiele i tak da, bo ten prezydent zaraz się zmieni, będzie marsz na Waszyngton i tak dalej, i tak dalej. Dobra, czego potrzebujemy? Dobra, piechotkę robimy. Red Summer. O, MacArthur przemawia do Hoovera. Coś tam, Workland White. O, MacArthur barykady w Waszyngtonie. O, może być ciężko. Mamy lipiec, to chyba w marcu jakieś wybuchnie. O.
And when he plays, he makes the company jump way to the bar.
Dobra. Dobra.
He's a boogie woogie bugle boy of Company B.
Dobra, co teraz? Jakiś strajk w fabryce. Dobra, stabilność. Już mamy minus 56 stabilności.
Puts the boys to sleep with boogie every night and wakes them up the same way in the early bright.
Dobra, coś tam z Kanadą. Jakieś reparacje czy coś.
They clap their hands.
O, zbadaliśmy czołg i właśnie badania zostaną te, co były.
And the company jumps when he plays reveille.
Więc zrobimy to, co powinno być.
He's the
O, Hugh Long mówi. No, Hugh Long to jest szef tej, jakby przywódca tej partii America First, tej prawicowej. A naszym przywódcą będzie Jack Reed. Chyba tak się nazywa. My jesteśmy... Tak, Reed. Wszystkich trzech partii przywódca, no, to fajnie. Przywódca trzech partii. A ile zostało do końca tej decyzji? 50, nie, 60 dni, 2 miesiące gdzieś. Dobra, trochę lightów sobie zrobimy i trochę heavy tanków. Dobra, tak naval bomberów to aż tak nie potrzebujemy. Trochę sobie z tej piechotki zabierzemy. I z bombowców. Samolotów aż tak nie potrzebujemy. Dobra. Polska dołączyła do Reichspaktu. No chyba się... O, dobra, Kanada odrzuciła. Aha, cel. Dobra, lecimy w to. Nie wiem, co to znaczy. Musiałem sprawdzić. O, zrobiło się. Dobra. Zrobiło się? Dziwne. Zrobiliśmy ten cel narodowy.
To co teraz możemy zrobić? W sumie nie za wiele. Dopiero po wyborach. Coś tam możemy zrobić. US Navy. Dobra, marynarkę robimy. Marynarka chyba też będzie w miarę równo. O! O właśnie. Teraz elekcje, czyli wybory. No i bierzemy swojego, ale to niewiele znaczy. Jack Reed. Teraz jest Hoover. O, i zrobił się od razu celik. No i jest Reed. Dobra, zobaczcie, ile mamy stabilności. Na minusie jest stabilność. 68%. I wszystko połowę nam zżera, nawet organizację dywizji. Przynajmniej podczas wojny domowej to zlatuje. To wojna powinna zostać zwykle do 39 trwa. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Ja byłem Imperator, to była gra Hearts of Iron 4. Elo.